Witam wszystkich. Kolejny dzień. Nowy tydzień, nowe taski. Sprawdźmy itemy. No, to nie. To też nie. To na pewno nie. No, pewnie, że tak. To niby mógłbym, ale czy warto? To również mógłbym. Tylko właśnie pytanie, czy warto. Zbierać, zbieram na paka i marnować pieniądze na takie coś? Chyba nie. Lecimy robić normalne taski. No i już jesteśmy na taskach. Nie nagrywałem całego, bo tych Lizard Templari jest bardzo mało i są tylko tu na darmowym koncie. Chyba jest ich tylko cztery. Musiałem tak biegać, wybijać. Ale całe szczęście obok są te Pirate Marudery. To to po trochę też robiłem. Co się okazało, że tylko dwa taski będę w stanie zrobić w tym tygodniu. I cała reszta jest na paku. Nie wiem, czy kobry są gdzieś na darmowym koncie. Nie wydaje mi się. Ale jeszcze zerknę. Chakoya na pewno nie. Chyba że o czymś nie wiem. A Deepling, z tego co wiedziałem i szukałem, to niby gdzieś po te Kazo są. No ale nie wiem, co to za questa trzeba zrobić. I chyba aż tak mi nie zależy na tym jednym tasku. Any Creature jeszcze wpadnie. Templary już zrobione. Dobić piraty. No i weekly taski odhaczone. Smutne, że tylko tyle. Na paku można wszystkie zrobić. Chociaż nawet jakbym miał paka, to te deeplingi pewnie bym odpuścił, bo zbyt upierdliwe, żeby to robić. Z tego co wiem. Na pewno jakiś dostęp chyba trzeba zrobić. To jest na Grey Island, jak się nie mylę. No a resztę bym zrobił, bo kobry w Port Hope chyba. Chakoya, no to tego jest pełno. No ale chyba trzeba paka. No i skończymy maruderów. Przy okazji parę nomadów. Dzisiaj Boosted Creature, Witch. To po taskach wybiorę się tam z nadzieją na Stuffed Toada. Chciałbym kiedyś spróbować na coś takiego, jak jest Boosted. Sprayem dziesięć na dziesięć na lód. Może z Bounty. To byłby fajny test.
Ale nie mam kartek, żeby z Bounty się pobawić. Znaczy sprayem. Bounty też mi się nie chciało rolować. Poza tym mam tam bonusu ile? trzy i pół procent. Taski zrobione. Kierujemy się na Witche. Już tam posiedziałem trochę. Z nadzieją na fury, że chociaż uratują trochę. No i może ten Stuffed Toad. Ale jak to jest na to szansa jedna setna. Nie wiem, jak działa na boosted, że niby loot jest dwa razy, ale jak to się przelicza. Robią się dwie setne szansy. To też, to też jest żałośnie mało. Ale próbowałem, tak nie miałem pomysłu, co robić. Udało mi się sprzedać e, jedną kapustę. Więc pierwszy milion już jest. Druga kapusta cały czas leży. Próbuję sprzedać, szukam ludzi na tradzie. Pierwszą sprzedałem za dziewięćset. Tę drugą myślę, że już bym sprzedał za osiemset. Więc jakby ktoś chciał, może się odezwać. No, no dobra, jakby ktoś chciał, to nawet za siedemset bym ją puścił. Śmiało. Jak komuś zależy na ślimaku. Niestety mniej niż siedemset nie zejdę, bo chciałbym tego paka szybko ogarnąć. To już nie jest szybko. To jest szesnasty odcinek. A nie mam pomysłu, co mogę próbować dalej. Czy już siedzieć cały czas na jakichś monotonnych respach, tylko patrzeć na profit, czy dalej coś ciekawego robić. Miałem nadzieję, że poświęcę chociaż dwa dni na te taski. No, ale jak widać się nie da. Tymi Gloom Wolfami też już żygam. Gdyby nie Boosted Witch, to na pewno bym tu nie wracał. Niby lecą te fury, one są cały czas dużo warte. Ale chyba sami rozumiecie. Ile można? Aha, kolejna ciekawostka. Przez cały tydzień nie było e, World Change'a na tego Poacher Cave'a z dzikami i Werewolfami. Pierwszy dzień, nowe taski. I już są dziki i werewolfy. Kto by pomyślał?
Przez cały tydzień. Na zmianę Poachery i Gloom Wolf. No jest jak jest. Trzeba siedzieć, marnować czas tutaj. No nie wiem, mam nadzieję, że mi jakiś pomysł podrzucicie, gdzie mógłbym zarobić w miarę sensowne pieniądze. Spoko byłby taki resp. Coś jak to, że jest szansa na niesamowicie drogi item. No ale nawet jak ten niesamowicie item, niesamowicie drogi item nie poleci, to leci jakiś inny do imbu albo drogi creature product. Tak jak tutaj. Mm. Przyjmę każdą sugestię, rozważę, może nawet sprawdzę, bo ja już pomysłów nie mam. Za mało wiem o tej grze. Na paku już bym siedział, y, jak się nazywa ta wyspa? Na Grimvale. Tam Paladyn ma fajną taktykę z tymi werebadgerami. Stawia firebombkę, energy walla i tylko biega sobie. Ile z autoataków mu zada? No trochę, a też sporo ten mob biega po energy wallu. To jest tak super exp. Od czterdziestego do osiemdziesiątego można tam pewnie siedzieć. Pierwszym paladynem tam siedziałem dość długo. Na pewno całą bestiarkę. Tam jeszcze jest z jeden, dwa werbory. Te mocniejsze wer, were moby. Ale nie pamiętam. Dziki. Were dziki. Ale z, nawet nie ma co liczyć, że na nich się bestiarkę zrobi. Bo tam jest jeden, może dwa. I naprawdę szybko trzeba ubijać te badgery, żeby mieć w ogóle okazję takiego dzika. No ale paladyn tak potem idzie tym Grimvale niżej, ma fajna miejscówka dla palka. To tam może dokończyć. Palek w ogóle ma fajne miejscówki. Bez waste'a. Od sto pięćdziesiątego może się zaczyna lekki waste, bo te Diamond Arrowki są drogie. No ale niczym się tak chyba przyjemnie nie expi jak palkiem.
I tu się pojawia pytanie, czemu przestałem grać palkiem? Nie mam pojęcia. Pewnie za dużo tego jest. No ja patrzę na takie pierdoły za bardzo. Najwięcej paladynów i knightów. To dzięki, ale nie pogram tym. No i potem się męczę takim sorkiem. Na bak wyszedł monk, zrobiłem monka. Wypiłem dwusetny. I mi się znudził. Przegoniłem sorka. I to sporo. No i tak mam ochotę grać tym sorkiem bardziej niż tym monkiem. No cóż. Trochę tu zabawiłem. A fury w ogóle nie leciały. Tych mioteł leciało sporo. No co z tego jak po jeden K. Jeden fur poleci i już mam równą wartość tych osiemnastu mioteł. Przykre. Jeszcze tu później wrócę, dokończę bestiarkę już. Nie chcę patrzeć na te witche. No i na Gloom Wolfy mam nadzieję też nie. Chyba że siądzie Prey. Akurat będę miał kartkę. Przeroluję, wpadnie lód. No, wątpię, że to się stanie. No nic. Tyle na dzisiaj. Tak długo tu siedziałem. Dzięki. Słyszymy się jutro.